No to lecimy, panowie.
O tak. O tak.
Ej, to jest stara ziemia. Znaczy ziemia, po prostu ziemia. O, widzę, że twój Wrex zaczął biegać.
Bo zły klawisz miałem przypisany.
Hmm.
<laughs> Nie wiesz. Właśnie tak mi się wydawało. A to takiego sojusznika to ja lubię.
Duża mapa.
No, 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 no. Mamy snajpera, mamy żołnierza. Czy, czym ty graba grasz?
Eee, strażnikiem? Strażnikiem chyba.
Oni mają, te gety mają jakieś mniejsze główki. Nie da rady im trafić.
<laughs> Nie mogę wskoczyć, co jest grane tutaj?
Bo tu może nie może wskoczyć.
Yuuhi ciągle coś nie pasuje. Albo nie może biegać, albo nie może doskoczyć.
Bo jest taki klocek, o. Biegnę!
Kurde, ile ich tam na dole.
Ahaha! Home run!
Tak jest, Yuuhi z tym młotkiem po prostu.
Dlaczego ja niektóre...
No dlaczego?
Przypominają mi się stare czasy. Jak biegałem i tak wahaha i krogani się wydzierał na mapie. O!
O ty men, to ktoś tutaj ładnie wali jakimś wyrzutnią. Yuuhi, ty jak idziesz, to mi zasłaniasz cały obraz w ogóle, ja do kogoś mierzę. A tutaj w ogóle jest...
No, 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 no.
O, dostałem ten. Rakietę jak mnie trafił.
<laughs> Teraz to ja mogę się bawić.
<laughs> Cieszę się, że jesteś szczęśliwy z tego powodu.
Były.
Eskortę mamy.
Mhm.
Może Yuuhi niech go weźmie.
Gdzie co jest?
No tu gdzie my.
Biegnę! Aaaa!
Ale...
Yuuhi, nie, nie, nie.
Nie, nie do końca... <laughs>
Nie do końca zajarzyłeś, o co chodzi.
Nie do końca w tą stronę.
Mamy eskortę tutaj, chodź tu.
No to przynajmniej dobrze się w tą swoją postać wgrywa, bo to taka kupa mięśni. Po prostu i to wszystko.
<laughs> Co?
Yuuhi, chodź tu.
Idę!
Jesus.
Nie do końca o to chodziło.
No jak idziesz, żeś nas minął i pobiegłeś gdzieś.
Ale dobra.
Czy mogę jakoś od razu wskoczyć na przeszkodę, czy muszę najpierw do niej się zbliżyć, tak wiecie? Tak kucnąć i dopiero potem...
Musisz się zbliżyć. Nie, musisz się zbliżyć. Znaczy nie, nie musisz kucać przy niej, ale...
Jak będziesz maszować spację, to nie powinieneś tak, wiesz, się e, kucać.
Okej. Nadzieję, że tak będzie.
Kurde, nie mam amunicji. Wziął ktoś gdzieś amunicję?
Iha!
Gdzieś tam leży, wiesz, to na półeczkach.
Kraba, co uciekasz od wroga?
Chyba...
Był ktoś tam widziałem.
Musimy, musicie stać przy tej, żeby ona się poruszała.
No chyba się uda już do tutaj, nie?
No, jesteśmy blisko.
Na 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 Batman!
Były.
Ktoś nas z tyłu.
E, amunicja, amunicja, amunicja. Szukam amunicji.
Nie ma tutaj?
Po co ci amunicja?
To nie widzę niestety. Ten z młotkiem biega, to mówi, po co ci amunicję. Byś miał ten młotek na amunicję, jak w Falloutie, to byś wiedział.
Tutaj jest seto, wiesz? Chodź do mnie.
Nice, dzięki. To jest kolejna fala?
Tak jest.
Strasznie duża mapa, trzeba latać za przeciwnikiem.
Za Yuuhim bardziej trzeba latać.
Gdzie jest wróg?
Obszarowo tłucze.
<laughs> Dajcie mi wroga! Chcę go okładać.
Poczekaj, na dziesiątej fali będziesz miał ubaw.
No. I będziesz tak podchodził z melerze, u?
Ale to właściwie i tak warto się Yuuhiego trzymać. On skupia uwagę.
Jejku, co jest?
Uważaj za tobą, Yuuhi.
Okej.
Niewidzialny.
Tam są. Puśćcie mnie tam.
Wow! No co to było?
To był mój granat.
Nie, jakiś od getów coś.
A.
No.
Aż miło słuchać, jaki Yuuhi jest szczęśliwy w tej skórze.
No co?
Wiecie, zmienię ten...
Musisz sobie basy dorzucić, jak grasz tym Drexem.
Fortuczanka!
Widział ktoś jakieś gety, bo ja nie bardzo.
Stary, tutaj mamy więcej niż potrzebujemy.
Trochę za duża ta mapa, za dużo trzeba biegać.
Eee, dobrze mieć takiego Yuuhiego w zespole, tyle wam powiem.
Fortuczanka!
Graba, twoje plecy.
No, groba, nie trafiłeś.
No wiem. No teraz zobacz, dostał. Widziałeś? Kuleczką. Na twarz.
Amunicja.
Dobra.
No przeskakuj tam, głupia.
Głupia. Dobra, odzyskaj.
Musimy coś odzyskać.
You stupid woman.
Tutaj. Idź, Yuuhi, idź.
Ja mam nosić?
Odzyskuj. No tak, no. A kto ma nosić? Te to kobieta?
No właśnie.
Ja biegać nie mo... A, no nie mogę, no.
No nie możesz, nie możesz.
Eee.
Musisz poskromić swe żądze.
No, sami do ciebie przychodzą, więc się nie stresuj.
Oni po prostu stają na twojej drodze. O.
O, shit. Z tyłu. Z tyłu, z przodu.
O, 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 o.
Dobra, widzę, że muszę sam wstać.
Hm.
Ten mój dron tankuje trochę, ale...
Bo plecki chyba nam robią.
Ej, panowie, na tych takich pięć, sześć, siedem, osiem to są używki, nie? Tylko takie, ile masz, tyle możesz wykorzystać.
Ta, tak. Ta, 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 ta.
Mogę biegać!
Tak, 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 tak.
Uwolniony! Aaaa!
To leć po następny.
Niech mu ktoś połamie nogi, bo zwariuje z tym kurde wielkim.
Yuuhi, wyjdź sobie czasem na podwórko.
Wiesz co?
Może psa byś sobie kupił, stary.
No i z nim pobiegał.
Panowie, bo ktoś do mnie zieje ogniem.
Gdzie?
A to jest ten.
O Boże, zabiłem kolesia i jak już go zabiłem, to rzuciłem kulkę analną zniszczenia i...
Właśnie tu.
Dobra, cokolwiek to było, teraz już tego nie ma.
O, jeszcze coś strzela. No takie małe główienko.
Co? <laughs>
Dla jakiego to jakiś nocnik latający.
<laughs>
<laughs> A takie pytanie mam do was. Jak to brzmi z daleka, <laughs> jak ja się tak rozbijam?
No takie bardziej...
Fajnie, fajnie.
Wow.
No, no, fajne to jest, tylko strasznie, strasznie hałaśliwy jest ten młotek.
Oj, panowie.
A to jest normalnie twój atak mele, nie?
Plecki.
Ten, ten.
Tak, to jest mele.
O, coś większego już leci.
Tak, Behemoth.
Weź Yuuhi ten nocny.
<laughs>
Dobra.
Otoczanka!
Weź ty celuj tym młotkiem, bo to nie wystarczy tak. A może jednak.
Dobra.
Ja jestem happy. Ja jestem happy.
Bóg is incoming, powiedział.
No i to jest, to jest najważniejsze.
Hello, my friends!
Weź nie szalej, bo trafisz w końcu na coś większego i trzeba będzie Yuuhiego zbierać.
O, chodźcie za nim.
Auć.
Ale ja muszę cały czas biegać na biegu, bo wtedy mam rage'a.
Serio?
Tak, i, prze, i przez rage'a mam regenerację H P, wszystkiego życia.
No dobra, no niech ci będzie w takim razie.
Dziękuję mu.
Ja biegnę za nim, skoro on musi mieć tego rage'a, no to...
Kurde, tylko taka mapa, nie wiadomo gdzie tych przeciwników szukać.
Tam, gdzie Yuuhi.
Ja przeskakiwać przez górki nie mogę po prostu, <laughs> ja tylko biegam naokoło.
Już, że wyczuwa?
Podoba mi się to.
No gdzie oni? Przebiegłem całą mapę.
Tam jest. Niewidzialny.
To niewidzialni, no.
Ojej, troszeczkę nie trafiłem.
Ale, ale zeznałem.
Poprawiłem.
Dobra.
Która fala?
No zaraz zobaczymy. Dziewiąta.
O, tutaj coś dużego jest.
No, spadłem. Shit.
Na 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 Batman! O, bitch! O tak!
No to płomieni z tyłu.
Może Yuuhi.
Dajcie mi.
Yuuhi za takiego tanka robi.
Ale to, to ja z tym Get Prime'em się biłem, okładałem się i przeżyłem, więc mi to odpowiada. Tu gdzieś był niewidoczny. Widzialny.
Mm.
Okay.
Uff, amunicja. Fala dziesiąta, panowie. Czy przetrwamy teraz?
Konkretne cele.
Gdzie oni są?
Dobra, trzymajmy się razem.
Tam jest! Biegnę już!
Wow, cholera świat.
Iha!
O kurde, wybucha.
Dobra, pierwszy padł. Drugi cel mamy tu. Seto, jesteś gdzieś tam?
Nie, ale idę do was.
Biegaj, Yuuhi, biegaj.
Musiałem się naładować.
Nie, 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 to właśnie ty tam byłeś, gdzie był cel.
La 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 la.
Mniej więcej.
Iha! Iha!
Nie dobiłeś go, Yuuhi.
A, to przepraszam.
Yuuhi nie zabił i poszedł dalej.
To jest przy mnie cel?
No, graba, graba.
Biegnę, grabek.
Spokojnie.
Dał sobie radę.
O, niewidzialny, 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 niewidzialny.
Shit. Pomóżcie, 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 pomóżcie.
O kurde, też padłem.
Biegnę.
Kurde, daliśmy dupy, ja pierdzielę. A, dobijają mnie, dobijają mnie.
Widzę go.
O, shit, shit, shit.
Muszę zdążyć.
O ty wpytę!
Shit.
Nie.
Ale numer.
Czekajcie, czekajcie, bo tu jest ten...
Gdzie?
No podnieś chociaż grabę.
Lol, nie żyje grabek.
Wow!
O lol.
No, bo zadeptali nas.
Ten niewidzialny.
Musimy się, kurde, to był błąd, źle się żeśmy trzymali razem, ja też się... się...
Kurde, ja bym ci pomógł, ja się nie spodziewałem, że wiesz, że zabiją mnie, bo tak strzelałem i nagle dwie rakiety na twarz dostałem i koniec.
No, no. Wiem, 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 wiem. Dobra, wyeliminowali.
O, jest. Gdzie jeszcze? Coś do mnie strzela jeszcze.
Uważajcie, teraz się nie dajcie zabić, bo...
Strzelałem ci niewidocznie jeszcze.
Teraz musicie chyba się do, do punktu odbioru wybrać. Czy wyczyścić musicie to.
Gdzie on jest?
Wyczyścić raczej, ale przyjdę do Yuuhiego.
Dobra.
Ja szukam i...
Tutaj, chodź, chodź tutaj. Tu, tu słyszę ich. Jeden był niewida- niewidzialny.
No naokoło sobie biegnę. Szybciej będzie.
O, jest tutaj jeden. I drugi jest niewidzialny.
Szybciej będzie.
Gad łowca. O!
Ty celuj tam.
O, shit. Spadłem.
To jeszcze.
Tutaj jest jeden, mam go.
A.
Dobra.
Okej.
A.
Chciałem sięgnięcie za nieznaną mapę.
Dobra, to jeszcze nie jest koniec. A, teraz trzeba. Tylko wiecie co?
E, to już jest koniec.
O, udało się.
To już jest koniec.
No, ale spokojnie, to musimy tam dotrzeć najpierw, to też nie jest takie proste.
To uciekamy, czy co?
No, no, tylko że trzeba przeżyć.
Tak, tak, tylko że prze... tylko musimy tam przez jakiś czas się utrzymać, z tego co pamiętam.
A to już koniec jakby? Wszystkie fale, czy co? Czy coś
Tak.
No nie, no stary, to, no tak, to będzie koniec, jak tam się uda.
zostało? No, czyli to nie jest jakby w nieskończoność.
Nie.
Nie, nie, nie.
Nie, nie, nie.
Dobra, jest Yuuhi, to można iść za nim.
Tylko że tam jeszcze musi dolecieć yy, ten statek, nie?
To brońcie, ja będę biegał po prostu.
Nie, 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 nie biegaj, nie możesz biegać. Musisz się trzymać tutaj tego obszaru.
Nie, no niekoniecznie.
Wiem, że to u ciebie będzie trudne.
On dopiero za minutę przyleci, wiesz?
<laughs> To będzie trudno, no, będzie trudne utrzymanie Yuuhiego w jednym miejscu.
Aha.
Na, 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 na.
Dajcie mu smycz albo jakiś łańcuch najlepiej.
<laughs>
Zerwie.
Yuuhi, chodź.
Nie!
Ło, ło. E, panowie, lewo. Niewidzialny. I flame.
Flamer mówisz?
Lecę, lecę.
Trzeba mu bana dać.
Yuuhi tam szaleje. Jak tam po naszej prawej?
Też idzie jeden z, z ogniem.
Widzę, że graba już pilnuje, więc...
To jest. Znaczy tylko ja taki damage robię, że niewidzialny jeszcze jeden. Ja to chyba przez level, co? Takie mniejsze obrażenia zadaję, bo nie wiem, bo bije, bije, jest niewidzialny.
I tam niektóre perki ci zwiększają obrażenia.
E, w głowę celuj, staraj się w głowę.
Nie, nie.
Na, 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 na.
Chodź, chodź.
Lewa, lewa jest dosyć słaba.
Jej!
Jest!